Z tego, że tutaj się możemy dzisiaj widzieć na otwarciu mostu. Witam szczególnie serdecznie pana wójta gminy Chojnice Zbigniewa Szczepańskiego. Witam pana starostę Marka Szczepańskiego wraz z zarządem. Widziałem tutaj pana Jacka Kleinę, widziałem pozostałych członków zarządu. Serdecznie państwa witam. Witam pana zastępcę, pana wójta. Dzień dobry. Witam serdecznie przedstawicieli, widzę LKS Charzykowy, także wodniaków naszych tutaj kochanych. Widzę HKŻ
Policja.
Charzykowy, przedstawicieli policji, przedstawicieli WOPR-u. Pan Marek właśnie do nas przybył. Witam przewodniczącego Rady Gminy wraz z zastępcą. Dzień dobry bardzo. Oraz pana Ryszarda Kątka, który wieloletnim był przewodniczącym Rady naszej gminy, a także jest zasłużonym obywatelem gminy Chojnice. Witam serdecznie wszystkich Państwa, łącznie z mieszkańcami miejscowości Kamionka. Dzień dobry Państwu. Może nie wszyscy się znamy. Jestem tutaj sołtysem, nazywam się Dominik Dykier. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę z tej inwestycji. Powiem szczerze, że ten most to była inwestycja, która w mojej ocenie, prywatnie w mojej ocenie, była chyba tutaj najważniejszą w sołectwie Swornegacie. Potrzebowaliśmy parkingu, zgadzam się. Warto tutaj wspomnieć, że w samych Swornegaciach, w sołectwie Swornegacie w ostatnim czasie mieliśmy naprawdę bardzo dużo inwestycji. Powstał parking, powstała woprówka, dwie drogi prowadząca na woprówkę na plażę oraz na Zanie. Tak, powstała remiza strażacka, mamy nową nawierzchnię asfaltową przez wieś Swornegacie. Właściwie w sołectwie to aż od Drzewicza do Chocińskiego Młyna to się zmieniło. Także szanowni Państwo, ja jestem bardzo zadowolony, a jeszcze takim zwieńczeniem jest ten most. Ja tutaj serdecznie chciałbym podziękować od razu i panu staroście, i panu wójtowi, ponieważ to jest efekt współpracy, drodzy Państwo. Pan wójt zaproponował współpracę w zakresie budowy tego mostu panu staroście. Pan starosta wraz z zarządem przekonali radnych, aby to na uchwałą, tak, podjęli tą decyzję, że wspomogą nas, przejmą tą drogę wraz z tym mostem i na tej podstawie mogliśmy złożyć dokumenty i uzyskać dofinansowanie. Ponad połowa, tak, kosztów tego mostu została dofinansowana dzięki takiej właśnie współpracy. Także ja naprawdę jestem bardzo dzisiaj rad, uradowany, wzruszony. Dziękuję bardzo.
Zanim Zanim dojdzie do symbolicznego otwarcia tegoże mostu poprzez symboliczne przecięcie wstęgi tutaj przez przedstawicieli zaproponowanych przez pana sołtysa, zarazem radnego Rady Gminy w Chojnicach, jednego z bardziej aktywnych radnych gminy Chojnice. Chcę jeszcze raz tutaj wszystkich ogólnie państwa powitać, co uczynił świetnie już pan sołtys, pan radny. Jest tutaj też jeszcze przyjaciel gminy niewymieniony, pan nadleśniczy Nadleśnictwa Przymuszewo, Artur Kowalski. Natomiast współgospodarzami dzisiejszej symbolicznej uroczystości jest oprócz sołtysa Rady Sołeckiej, oprócz pana starosty zarządu powiatu, też gmina Chojnice, dlatego z tego miejsca, na tym pięknym miejscu serdecznie państwu dziękuję za skorzystanie z zaproszenia i za waszą tutaj obecność. Myślę, że to jest akurat to miejsce, gdzie 2 lata temu media się rozpisywały, jak tutaj konik niestety wpadł nie do rzeki, tylko zakleszczył się w dziurze tegoże spróchniałego poprzedniego mostu. Szanowni Państwo, w nawiązaniu do tego, co pan sołtys, pan radny powiedział, to jest wspólne przedsięwzięcie powiatu i gminy Chojnice. Inicjatywa wyszła co prawda z gminy Chojnice, ale gdyby nie otwartość ze strony powiatu, to tego mostu pewnie jeszcze dzisiaj by nie było. I nie dlatego, że mój kochany mieszkaniec Swornegaci gdzieś tam na zebraniu wiejskim rok temu powiedział, że jak ten most powstanie, to mu kaktus na dłoni wyrośnie. Ja jestem sympatykiem, zwolennikiem kaktusów. Poproszę jednak tego mieszkańca, żeby jednak mi w najbliższym czasie ten kaktus rosnący na dłoni pokazał. Ale już teraz tak poważnie. Kochani, do tej pory my jako gmina nie mogliśmy aplikować o środki do ministerstwa, właściwego ministerstwa, o przebudowę, budowę nowych mostów. To prawo mają tylko zarządcy dróg powiatowych i dróg wyższej rangi. Most jest elementem ciągłości drogi publicznej. W związku z tym jestem tutaj wdzięczny Radzie Powiatu i Radzie Gminy, że taką wspólnie decyzję te rady podjęły. Przekazanie tej drogi wraz z mostem powiatowi i powiat dzięki temu mógł aplikować o środki do Warszawy na tą inwestycję. Powiat jest mistrzem, jest otwarty na, bo to jest też powiat Chojnice, to są mieszkańcy powiatu, nasi kochani Kaszubi, ale z drugiej strony jest też mistrzem w dysponowaniu środkami, bo jest to wspólne dzieło, ale złotówki tutaj powiat do inwestycji nie dołożył. I to jest mistrzostwo ze strony pana starosty. Ale ku naszej radości, jeśli kosztorys inwestorski dla tego mostu wynosił 2,4 miliona, o 50% powiat aplikował i otrzymał 50% dofinansowania. Ku naszej radości się okazuje, że po rozliczeniu to 1 200 000 zostało po stronie Ministerstwa Powiatu, a ku naszej radości my nie musimy dawać 800 tysięcy, tylko jakbym to przeliczył chyba 2/5, czyli nie milion, połowa, bo po przetargu ten most kosztował Trochę ponad 2 miliony. Ponad 2 miliony. Duża inwestycja, też o dużej wartości, natomiast właśnie dzięki tej synergii, współdziałaniu pozyskaliśmy środki, czy powiat pozyskał środki w kwocie 1,2 miliona, a my dołożyliśmy aż i tylko 800 tysięcy. Także tutaj, panie starosto, na pana ręce, pod adresem całego zarządu, pod adresem Rady Powiatowej, bardzo wam za to dziękuję. Ten most jest bardzo ważny, choćby z punktu widzenia naszych mieszkańców, to oni tutaj, będący na moście, to wy tutaj jesteście najważniejsi. Pewnie nie myśleliście, że parę domów starej zabudowy otrzyma inwestycje w kwocie 2 milionów złotych. Jeszcze raz dziękuję za to współdziałanie. Chciałbym też zakomunikować, że ten most, myślę, że jest prawie że wieczny. Myślę, że 200 lat albo i więcej on wytrzyma. Nie mówię o tym pokryciu drewnianym. Ale to jest najmniejszy problem, tak? Czyli kolejny remont na przykład tego mostu za lat 20 będzie dotyczył tylko pokrycia tego pokładu mostu. Ten most, kiedy był projektowany, też uwzględniał liczne głosy wodniaków i WOPR-u, i tutaj obecnych szefostwa Ludowego Klubu Sportowego i Chojnickiego Klubu Żeglarskiego, i też policji. Te parametry konstrukcji nośnej tego mostu zostały podniesione o około 80 cm, jak dobrze pamiętam. To oznacza, że wszystkie jachty cumujące w naszych portach, głównie w Charzykowach, ze oczywiście zdjętym czy położonym masztem, mogą sobie dalej płynąć aż do Mylofu. To była taka też taka przeszkoda i myślę, że teraz dzięki też wodniakom ten projekt te postulaty uwzględniał. Kończąc, chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy na co dzień przyczynili się do realizacji tej inwestycji. A więc projektantom, a więc wykonawcom, po linii powiatu, panie starosto, to pewnie dyrektor Maciej Kępiński, tutaj po linii moim współpracownikom tutaj obecnym. No i na koniec chcę powiedzieć, że ten most dedykuję moim kochanym Kaszubom, nawet tym zwierzaczkom, chyba że się to wyreżyserować, jak oni tutaj pięknie komponują, bo to jest tak zwany też korytarz ekologiczny, czyli oni mogą też to wykorzystywać. To z mojej strony na razie wszystko. Jeszcze raz, panie starosto, bardzo dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że przyszedł ten moment i symbolicznie otwieramy most w Kamionce. Powiat od wielu lat podejmuje działania w kierunku udrażniania szlaków wodnych. Pierwszym, jak Państwo wiecie doskonale, i takim największym naszą inwestycją był most zwodzony w miejscowości Małe Swornegacie. Też krytykowany przez niektóre osoby, że stawiamy sobie pomniki.
Dzisiaj nikt nie poddaje w wątpliwość, że to była bardzo dobra inwestycja. Żeglarze mogą to potwierdzić. Kamionka był to kolejna przeszkoda na drodze do żeglowania na naszych pięknych terenach. Dzisiaj ta przeszkoda została zlikwidowana. I tak trochę też, bo zabierając głos po wójcie, ja wiem, że Zbyszek zawsze dużo lubi mówić i dużo powie i wtedy ciężko jest dalej budować tą narrację.
Wytnij pochwały, oj.
Natomiast powiem tak, skąd się wziął pomysł, bo pomysł wyszedł z powiatu, ode mnie siedzieliśmy w gabinecie u wójta i zaproponowałem, że powiat chojnicki może przejąć tą drogę, na której jest most i wnioskować do ministerstwa o środki, ale nie dlatego, że nagle jakaś wizja nam się w głowie pojawiła, bo już to zrobiliśmy.
Już jest mniej.
Raz na terenie gminy Brusy.
Rolbiku.
Zbudowaliśmy w Rolbiku również podobne partnerstwo z gminą Brusy. Przejęliśmy drogę, która była drogą gminną, na której znajdował się most. Wyremontowaliśmy most. Wtedy jeszcze ten program pozwalał na to, że można było do kilometra z jednej i drugiej strony drogę wyremontować. Ten program się zmienił, nie dopuszcza już takiej możliwości, w związku z tym nie mogliśmy tej drogi tutaj w pięknym asfalcie położyć, ale
Ale panie starosto, droga jest super utrzymana przez starosta, aż do Swornychgaci dzisiaj.
dlatego przygotowujemy ją po to, żeby gmina stała się z powrotem właścicielem tego i mostu, i tej pięknej drogi, o której wspomina pan wójt. Mam nadzieję, że to nasze zobowiązanie wspólne się wydarzy. Do 30 września mamy termin na to, żeby takie uchwały stosowne podjąć, ale cieszę się bardzo, żeglarze myślę, że będą z tego bardzo zadowoleni, że możliwość przepływania tutaj jest i służby też, które działają na tym obszarze, będą miały dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Jak pan wójt wspomniał, rzeczywiście nie dołożyliśmy tutaj ani złotówki, natomiast nasza inwencja spowodowała jeszcze, że kwota 1 200 000 nie musieliśmy jej oddawać, tylko pokazaliśmy inne zadania drogowe, które zrealizowaliśmy. W związku z tym gmina Chojnice zaoszczędziła ten wkład 200 tysięcy ponad złotych i z tego się bardzo cieszymy.
No co najmniej 200 tysięcy.
Niech ten most służy, budujemy mosty, tak mówią, natomiast my zbudowaliśmy dla pana wójta ten most, także trochę łamiemy to powiedzenie, które było.
Dla pana starosty.
Na drodze powiatowej?
Cieszymy się z tego zadania i mam nadzieję, że ten owoc naszej współpracy wielowymiarowy, bo przecież my z gminą Chojnice, tak podsumowaliśmy sobie ostatnio, szanowni państwo, w ciągu 5 lat zainwestowaliśmy 100 milionów złotych w drogi na terenie gminy Chojnice. Myślę, że to są wartości, które są praktycznie niepowtarzalne. Także gratuluję też wszystkim, dziękuję panu Kępińskiemu, dyrektorowi, który nadzorował to zadanie i dziękujemy naszym paniom z Karmi, które pilnowały finansowania tego przedsięwzięcia i niech ten most służy wszystkim, całej społeczności. Dzięki.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, o symboliczne takie otwarcie tego mostu, przecięcie wstęgi poproszę oczywiście pana starostę, pana wójta, panie Dariuszu, jako przedstawiciel naszych żeglarzy.
No i pan sołtys oczywiście.
Dziękuję. Przewodniczący Rady, jak najbardziej zapraszam.
Zasłużony obywatel.
I może jeszcze pan Ryszard Kontek, zasłużony obywatel gminy Chojnice.
I mieszkańcy, i mieszkańcy, i mieszkańcy.
I tutaj może panie Grzegorzu, chciałby pan?
Przedstawiciel No. Mieszkańcy, a Dominik? Proszę, proszę.
Uwaga. 3, 4.
Dobrze. Jeszcze Dominik, chodź. Weź troszkę. Dokończ. Dokończ.
Jeszcze raz, bo nie zdążyliśmy.
O, zbierane na raty, ale...
Jeszcze raz, bo nie zdążyliśmy.
Tak?
Jeszcze posklejać.
AI zrobi swoje, także to.
Widać na znaku mamy 12. Wracając do pana słów, stare budownictwo tutaj na Kamionce może to obrazić jednych mieszkańców. Przypominam, że będzie trzeba to wyremontować za jakiś czas i pójdą ciężkie ładunki. No jak wiemy, dzisiaj ciężarówka waży 40 ton z betonem, a most mamy 12. Jak pan to wytłumaczy?
Ja nie wiem, ja się w ogóle nie muszę tłumaczyć, no drogie panie, chyba źle się rozumiemy.
No, <laughs> nie, ja jestem mieszkańcem, ja się
Ja mówiłem stare budownictwo, ja mówiłem stare budownictwo w sensie pozytywnym, rozumie pan? W sensie pozytywnym, ja jestem dumny.
No nie jednych mieszkańców mogło to obrazić, tak według mnie, no ale ja tam się nie wnikam, nie?
Że ja powiedziałem, że stare budownictwo tutaj, no bo to jest komplement, tak? Że myśl o tym starej budownictwie, o naszych autochtonach, tak?
Dobrze, no.
Mniej się martwię dojazdem nowych mieszkańców, którzy myślą o zabudowie takiej rekreacyjnej, <clears throat> wypoczynkowej, a jeszcze o dzikiej zabudowie na Płęśnie. Rozumie pan? W tym kontekście ja to po prostu mówiłem. Ja jestem dumny z moich Kaszubów, z autochtonów. Natomiast jeśli chodzi o nośność, to myślę, że tutaj Maciej Kępiński.
12 ton co do zasady, natomiast 30 ton techniczna nośność tego mostu.
12 ton, bo takie były ustalenia, tak, że tu ma być.
Natomiast pojedzie pan 30 ton, to się nic nie powinno stać.
No tak, tylko A kierowca jak nie pojedzie, to co ja mam zrobić? Wyładuje mi towar na przykład przed mostem i on powie, że on nie pojedzie.
Ja może pomogę panu wójtowi.
A poprzedni jak było? Poprzedni wytrzymał?
Panie starosto, ja panu wójtowi wam pomogę, bo to przyjdzie pan do nadleśnictwa i my udostępnimy na czas dojazdu od strony lasu i na pewno dojadą. Także spokojnie.
No. A przeczytam ile tam jest nośność?
No ile?
Nie wiem, nie wiem.
8.
8, tak? Nie musi się pan obawiać, myślę, że tutaj policja będzie tolerancyjna, jeśli transport pójdzie tutaj do tutaj tej zabudowy, tak?
Znaki znikną przypadkiem.
No. A życzę panu,
Chyba, że będą znaki odkręcić.
życzę panu, żeby ten charakter starej zabudowy tutaj pozostał. To jest właśnie klimat Kamionki. Wie pan? Proszę mi wierzyć.
Ja wiem, no.
No.
Tak
I taka była moja intencja, że mnie pan zrozumiał, ale to tak na marginesie.